Cześć, siema, tutaj kolejny odcinek z gazetek MSP, jak widzicie. Zlagowało się, sorry, bo nagrało mi się coś. Nie wiem nawet, o co chodzi. Więc po bardzo długiej przerwie na moim kanale, jakie jest 6 dni nie nagrywania, z powodu ospy. Byłam wymęczona, nie miałam siły kompletnie na nic, a poza tym w niektórych dniach nie mogłam nic nagrywać. Nie miałam siły, ale w końcu się zmobilizowałam i nagram dla Was gazetki MSP. Dziennie będą się pojawiały około 2 odcinki, więc zapraszam. Jak widzicie, to są moje gazetki i dzisiaj mamy temat o stylizacjach na MSP, więc znowu się coś zbagnęło, sorry. Ja znajdę jakiś tematy o modzie i zaraz. No to znalazłam kolejny nastroje i to jest z gazetki, która ma numer 3, to jest numer 3 z 2013 i jest to modnie i wygodnie. Przeczytam wam to. Pora włożyć na siebie jakieś wygodne ciuchy. Uwielbiam takie, ale uwaga, w MSP zawsze pamiętamy o zaskakujących detalach i odrobinie luksusu. Więc tutaj jest dla chłopaków taka koszulka nie za bardzo mi się podoba, tak średnio. No może jakby się kolory pozmieniało, by było ładniejsze, ale mi się nie za bardzo to podoba. Taka koszulka cała. Jakby była innego trochę, jakby tak po prostu. Jakby była trochę innego wyglądu, może bym się bardziej była do tego przekonała. No i te spodnie. Takie sobie. Wzór mi się nie podoba. Jakby był może jakiś inny, jakieś gwiazdki, bym była przekonana. A tak jakby się te spodnie wzięło na przykład jednego koloru, by można było założyć. Ale jakby się jakiś ładniejszy kolor wzięło, to by to też by się założyć. Ale tego tak normalnie bym tego nie założyła bez koloru. Nigdy. Super pięknie, butki na chłodne dni można ich w ogóle nie zdejmować. Może bym je wzięła bez tych pasków. Boże, ale nie mówię, żebym je wzięła. Dobra, dalej. O fu. Widzicie to? Czy wam się to podoba?
Straszne. Nie komentuję. Dobra, idziemy dalej, bo trochę się odcinek już trwa. Dobra, ty pominę, bo już tego nie chcę komentować, bo się tu w ogóle nie podoba. No i to mi się najbardziej podoba. Jeżeli bym miała wybrać z tych wszystkich, co mi się najbardziej podoba, to to. Więc mi się tak bardzo podoba. I może te spodnie ewentualnie. Dla niego? No szkoda, że taki dla dziewczyn nie ma bardziej taki. Dobra, to lecimy. Dzisiaj niestety będą tylko dwie gazetki i jak będzie wam się to bardziej podobało, to najwyżej zrobię jeszcze jedną. A, jak widzicie, jakość kamerki się poprawiła. Musiałem coś zrobić z nią, ale to nieważne. No bo tak to się tak było rozmazane wszystko i takie nieładne. Ale teraz nie chciałabym tego z jednego filmiku. Dobra, dalej idźmy. Tu jak widzicie są różne te. No i to jest też z poziomu wschodu. Aromatyczna suknia do tańca księcia. No jeżeli chodzi, to mi się tutaj najbardziej podoba, to to. To mi się najbardziej podoba. Co? Sorry, siostra mnie wołała. A jeżeli nie wiecie, to mam na imię Oliwia, jak mogliście usłyszeć. Dobra, to chyba wszystko w tym odcinku. Subujcie, komentujcie i dawajcie lajki. Jak najwięcej, żeby ich było i no będzie mi miło. I będę bardziej miała większą motywację, żeby nagrywać. No się trochę przepraszam za te wrzaski. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dziś mam nadzieję, że się jeszcze jeden pojawi. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku. I z gazetek MSP. Następny temat nie wiadomo gdzie jaki. Dobra, to siema.